Ten kanał tworzymy dla Was, czyli dla prawdziwych miłośników motoryzacji, którzy mają benzynę we krwi. Jeśli kochacie motoryzację, subskrybujcie ten kanał, bo codziennie pojawia się na nim zupełnie coś nowego. Można zabłądzić już u Ciebie od tych Mercedesów.
Wiesz co, no trochę się nazbierało, nie? Ale próbujemy jakieś ściąć tutaj ilości, żeby już, wiesz... No, chcemy w końcu odpocząć. Tak się stało, że w końcu chorowałem półtora tygodnia. No i tak przy, przyszedłem i...
Wiemy. Wszyscy wiedzą.
<laughs> No.
Ale ty widziałeś, ile od razu życzeń zdrowia dostałeś? Jak w poniedziałek.
No i dlatego wyzdrowiałem tak szybko, no.
<laughs> W poniedziałek. Ale przecież czekaj, masz żonę pielęgniarkę i co?
No i dzięki temu żyję. <laughs>
<laughs> W poniedziałek puściliśmy materiał od razu, jak poszła seria życzeń dla Piotrka.
Dzięki temu żyję.
Wow.
Nie, już jest spoko, no. Stwierdziłem, że najlepszym lekarstwem na to wszystko to będzie tak, jak przyjdę do pracy i, i troszkę y, odwiedzę boksera, nie? Bo jednak powstał trochę.
No dobra, ale teraz tak, Piotrek, bo... Mm, no bo my ostatnio, jak, jak ty go, ty go miałeś, ty się nim bawiłeś, no to on był śmieciem. Jakby to był taki ten zaszczurzony bokser grat, którego ty się poddałeś, powiedziałeś, już masz go dość. Teraz jak robisz, to, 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 to jest ten efekt, który chcesz, czy...
Jest, jest zupełnie inaczej teraz, nie? No teraz coś robię i jakoś nie jest to takie utopijne, nie? On jakoś zaczął wyglądać, nie?
Nie no, wygląda super.
Wygląda naprawdę wspaniale. To, to żadnych, wiesz, nie ma wątpliwości co do tego, jak ten samochód się zmienił na przestrzeni chociażby tego detailingu, nie? Po, po tym jak go złożyliśmy, z tych x samochodów zrobiliśmy tego jednego, no to naprawdę fajnie to zaczyna wyglądać.
Ale w ogóle niesamowite jest to, że to wcale nie jest... Pamiętajcie o tym, że z, jakby zakup i próba reanimacji tego samochodu nie miała być rekonstrukcją auta, tylko miało być naprawą samochodu.
Tak, tak.
Jakby takiego stricte...
Takie to jakoś finansowo uzasadnione po prostu miało być, no.
Zrobienie... Tak, jakby zrobienie go, żeby był fajny, ale żeby nie był wydawać... Oczywiście, bo można, nie wiem, pójść i teraz poprosić o blacharkę i zrobić mu tutaj albo cały lakier i jakby wszystko po kolei, ale to absolutnie nie o to chodziło.
Albo cały lakier mu zrobić, prawda?
I ja też mam takie wrażenie, wiesz, Piotrek, jak na niego patrzę, że on stał się pełnowartościowym C L-em.
Po prostu tak. No to, to dobrze ujęte. Teraz ten samochód ma prawo stać obok innego i, i wiesz, i nie stwarzać pozorów.
<laughs> I nosić znaczek Mercedesa.
Tak, i nosić znaczek Mercedesa i nie stwarzać pozorów, że wiesz, że naprawdę zaczął wyglądać. No i w związku z tym, tak jak obiecałem, yy, zacząłem go dokańczać.
No i, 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 i.
I, i no to tak, yy, dzisiaj mamy totalny upał, więc zacząłem od układu wydechowego.
Bo wiesz, rano jeszcze jest w miarę, a każdy doskonale spawacz mnie zrozumie, jak wygląda spawanie i cięcie przy trzydziestu dwóch stopniach. Yy, także yy, naprawiłem flanszę z przodu, która była przy tym Angliku trochę nie halo.
Mhm.
Yy, wymieniłem szpilkę kolektora wydechowego.
Czyli jest teraz cichszy. Okej.
Yy, też od razu każdemu mówię, że jak będzie ktoś miał podobną pracę, to niech się dobrze psychicznie do tego przygotuje, bo jest tragiczne dojście. Yy, ale jakoś tam się udało to zrobić. Yy, więc już nie pierdzi, nie pruta. Yy, też na pewno to poprawi yy, jakość pracy tego silnika z tego względu, że to była nieszczelność przed sondą lambda, czyli po rozgrzaniu yy, mogły się pojawiać jakieś wahania składu mieszanki właśnie związane.
Bo on nie chodził równo, on, on, on tracił...
Nie chodził równo. On jak jechał, to jechał, ale na niskich obrotach, przy niskich obciążeniach.
On zachowywał się, jakby tracił cylinder gdzieś taki, wiesz, na, na, na tym.
Tak, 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 tak.
A poza tym czek się wyświetlił.
Tak, czek się wyświetlił i to było związane z diagnostyką wdmuchiwania powietrza. Czyli z... O, no właśnie, z tym było związane. Jeszcze nie zaglądałem tutaj.
Okej.
No to już czek nie będzie się <laughs> świecił.
A co, że co, spadło to?
Nie, to nie było podpięte.
Aha.
To nie było podpięte już kiedyś chyba. W związku z...
Wiesz, to nie jest fer- to nie jest Ferrari. Tu nie może się świecić czek.
Nie, no oczywiście, że tak. To się nie będzie świecił czek. <laughs>
<laughs> Są, są takie samochody, w których jakby czek, jak się nie pali, to znaczy, że coś jest, coś jest nie tak.
Czy powinien się... On sym...
Jakby to...
Po prostu jak się czek pali, to symbolizuje, że układ sterowania silnikiem działa, tak? Że silnik funkcjonuje.
Tak, i funkcjonuje, jakby nie musisz się martwić. A jak, jak się zapala, jak się nie pali czek, to ja jadąc swoją pięć dziewięć dziewięć, jak już mam na przykład trzysta czy czterysta kilometrów robi bez check engine, no to tak, te, czy na pewno wszystko jest okej?
To otwierasz okno i słuchasz, czy przypadkiem nie zgasł.
<laughs> Jakby, że wszystko jest, jest...
Czek jest dobrym znakiem w tamtym przypadku, a w tym takim, no powiedziałbym, neutralnym, no. Jeszcze są samochody, gdzie jest złym znakiem totalnie, a tu jest po prostu neutralny. Yy, także udało mi się to oszczędzić. Poza tym znalazłem jeszcze jedną usterkę. Yy, to już podciągniemy w ramach eksploatacji po prostu.
No dobra, dawaj.
Yy, wiesz co, jest guma. Taka, było słychać, szczególnie jak był nieszczelny układ wydechowy z lewej strony, że było słychać tam w nogach kierowcy dźwięk silnika, że się przedostawał dźwięk.
Mhm.
I to było spowodowane uszkodzoną tą manszetą od przy kolumnie kierowniczej.
A, czyli tą gumę przy kolumny kierownicy, tak? Jakby tą, tą taką yy, wypełniającą.
Dokładnie. I ją zamówiłem nową w serwisie, bo tu też jest rozerwana, bo od razu przyleciałem do tego z siekierą, chciałem to wyrzynać. Yy, tak, tak tylko dla woli ciekawostki powiem, że używane chodzą po dwieście, a nowa w serwisie kosztuje sto. No.
O, super.
Ale to wiesz, to, to dużo, dużo jest takich części, wiesz, które po prostu są trochę źle, yy, źle, źle mm, przekalkulowane, jeśli chodzi o...
Tak.
Yy, są dostępne, będę miał na poniedziałek.
Ale są dostępne w serwisie, jakby co. Super.
No, wymienimy i to też tak podwyższy komfort na pewno w jeżdżeniu, jeżeli chodzi.
No taki, żeby był celem, takim, wiesz, ja pamiętam no, tą naszą sto czterdziestkę, którą jeździliśmy, wiesz, tą srebrną.
Tak, tak, tak.
I ona była taka, że tam wchodziłeś do tego wozu i, i przynosiłeś się do w ogóle, jakby ten świat wyglądał inaczej zza szyb tego wozu.
Odpoczywałeś. Mhm.
O, jakby wiesz, o co mi chodzi.
Ale ten też tak robi.
I to jest...
Już, już powiem ci, że ten rano nim się przejechałem.
Jeszcze nie miałem tego, tego w nim, jak odebrałem od ciebie tego zaszczurzonego, jechałem nim na detailing, to ja jeszcze nie miałem takiego poczucia.
Jeszcze nie. Mhm. No czułeś może jakiś zapach taki, tworzyła się jakaś aura, nie?
Atmosfera tworzyła się cały czas na tym.
<laughs> Tak.
Nie, jeszcze nie miałem tego, tego, żeby on...
No ciężko, żeby mieć takie uczucie, jak żygi były na, na, na boczku, nie? <laughs> Ale ten...
Powiem, czy ty musisz wszystko nazwać po imieniu? Po prostu...
Nie no, słuchaj, no jestem bezpośredni, no.
No dobra, no.
Tak to wygląda. Yy, udało mi się zrobić domykanie drzwi. Tak? Tam, co były walki z tą pompką, udało mi się...
Bo one raz działało, raz nie działało.
Tak, na granicy wydajności był sam, sama pompka, która y, odpowiada za domykania i w ogóle całą pneumatykę w tym aucie. Y, udało mi się z dużo nowszego modelu, przypadkiem tam w częściach taką pompkę y, i przełożyłem po prostu to, co robi tą robotę i, i super działa. I rano, i po południu, i wieczorem. Podejrzewam, że i w nocy zadziała, także wiesz.
<laughs> Super.
Y, więc więc y, tak samo klapa się domyka, no jest pod tym względem
Wow.
dużo szybciej to już robi, nie? Bo wcześniej było tak, no, dość, dość wolno.
Tak. Wow. Wow.
Także jeszcze troszeczkę powalczę z e, tymi panelami, no bo teraz naprawdę to jest ładne, czyste. E, jakiś wymyślę sposób mocowań tego.
No tak, żeby to pasowało do siebie, bo z drugiej strony już wchodzisz do takiego fajnego wnętrza, gdzie...
Ja to, to jakoś się trzymało, tak? Yy, natomiast ja to zdemontowałem, yy, jak próbowałem klapę otworzyć, chciałem tutaj coś wymyślać. Yy, no.
A, bo my mieliśmy, chyba nie mówiliśmy, ale mieliśmy sytuację, w której e, kluczyk został zatrzaśnięty w bagażniku.
Tak, tylko klucz był przekręcony o sto osiemdziesiąt stopni.
Co w Mercedesie oznacza safe.
Tak. Że można otworzyć go tylko i wyłącznie kluczem. Kluczem, który jest w bagażniku.
Tak. A e, pewnie by się to dało, gdyby nie to, że lodówka jest wstawiona, więc...
Przykręcona, tak, jest lodówka, więc nie dało się włożyć ręki. No. Ale na szczęście lodówka nie jest podłączona, ale podłączę ją na niedzielę, spokojnie.
A lodówka tam w końcu chodzi, czy nie? Tak?
No, podłączę.
No właśnie, na niedzielę. Bo e, dzisiaj jest piątek, nagrywamy w piątek, wy to oglądacie w poniedziałek, ale e, Piotrek powiedział, dobra, to drugie podejście. E, Classic Auto Cup?
No słuchaj, to, raczej to ja to powiedziałem, to ty mnie namówiłeś, to nie jest tak, no.
Tym razem tor... No tak, ale, ale, nie, ale nie wykręcałem ci ręki, no.
No nie, nie.
Ale powiedziałeś, że, że, że przejedziesz się nim.
Tak, tak, tak. Raz, że mu to dobrze zrobi sam przejazd tam i z powrotem, już bez lawety. Narzędzi też nie biorę. Wezmę tylko ze dwie opaski plastikowe i kawałek drutu. I <laughs> myślę, że jakoś tam dojedziemy. I mu na pewno to dobrze zrobi.
I zobaczymy przy okazji, czy na przykład żadnego kolejnego przewodu A B C.
Nie, już nie.
Już nie.
Nie. Chyba nie. Sugeruję, żebym wziął klocki drewniane.
Nie, nie bierz.
Nie? Nie.
Nie, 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 nie bierz.
Będzie dobrze, naprawdę. No. Tu już, wiesz, na pewno się nic nie stanie. Nie ma co się przejmować.
Dobra, czyli tak czy siak, Piotrek, bierzesz go w niedzielę, lecisz nim tam do Skarżyska, tak? To nie, nie, to są stare, nie, nie, Jastrzębia, no do Jastrzębia.
Do Jastrzębia?
Yy... A w poniedziałek go sfiniszujesz, tak? Sfiniszujesz, sfiniszujesz? Jeżeli nic nie wyjdzie nam po drodze?
Jak nie wyjdzie po drodze, to tak, mam nadzieję, że tak będzie. Że już, już, już to będzie taki finish, totalny finish.
Okej, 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 okej. Dobra, czyli jeszcze czekamy do poniedziałku, żeby zamknąć wszystkie kosztorysy i wszystkie rzeczy, żeby, żeby zobaczyć, czy wszystko się zgadza.
Dokładnie. Nie no, tutaj to, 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 te, te poprawki, no to wiadomo, że to, to, to są poprawki, tak?
Tak?
Ja to o tym mówiłem, jak rozbierałeś.
No wiem, ale jakby chodzi nawet o dodatkowe części, dodatkowe rzeczy i to, to są, to są te rzeczy, które na tym.
No tak, tak, tak.
Dobra, to co, widzimy się w...
Nie wiem, czy śrub jeszcze nie wymienić, bo zobacz, te puszczają rdzę.
No właśnie.
Mimo że są nowe.
Dlaczego? Ale z czego to wynika?
One były ocynkowane. To są zamienniki, tak? To są jakieś tam, wiesz, yy, jakieś śruby, to nie są oryginalne, bo poprzednie śruby były w ogóle inne, każda z innej parafii. Yy,
Dobrze, że były wszystkie.
dobrze, że były wszystkie.
Wiesz, to, dla, to, to wcale nie jest takie oczywiste.
To już jest, to już jest duży sukces, tak?
Tak, to wcale nie jest oczywiste. E, czy patrzyłeś, czy telefon działa?
Nie.
No bo jakby uruchomiliśmy telefon w budyniu.
No wiem.
Co chwila ktoś dzwoni. Twoja żona nawet wysłała ostatnio zdjęcie, że twoja córka dzwoniła do budynia.
A widziałem. Też dzwoniła do budynia, tak, tak, tak.
Tak. <laughs>
<laughs> Dzwoniła z dwieście dwudziestki.
I dzwoniła z dwieście dwudziestu do budynia.
<laughs>
E, więc e, tutaj też trzeba będzie wstawić chyba kartę.
No i do, telefon do boksera, tak?
Telefon do boksera, no.
Piątek wieczorem. Z piątku na sobotę, nie?
Za każdym razem. <laughs> Z piątku na sobotę.
<laughs>
I, i, i słuchajcie, zasada jest tak.
Memory five.
Zasada jest taka, podajemy je, to są jawne numery telefonu, podajemy je, ale odbieramy tylko wtedy, kiedy jeździmy tymi samochodami, a nie nosimy telefony przy sobie. Czyli jak jedziemy i ktoś zadzwoni, to akurat wtedy odbieramy. Takie, takie są zasady.
No to jest właśnie ogromny plus w ogóle takiego czegoś, nie?
Uważam, że jest świetny.
Ja się zastanawiam, bo w okularze też mam. Chyba też przejdę na ten telefon.
Też masz w okularze?
No.
Super. Jara mnie to w ogóle... I można pograć w węża.
<laughs> No to już... No ale ty już będziesz miał Pegasusa, także wiesz.
A, wymieniłeś ten kabelek, czy nie?
Jeszcze nie, ale będzie wymieniony.
No to super, super, super.
No, już pogramy sobie na spokojnie.
Dobra, Piotrek, to co? Widzimy się w niedzielę na, na Jastrzębiu.
Dokładnie.
Mhm.
No to już wiesz, co masz nagrywać w niedzielę, nie?
No.
<laughs> A ty czym jedziesz na Jastrzębia?
Jadę sto dziewięćdziesiątką.
sto dziewięćdziesiątką. Tak się chłopcy bawią na Classic Auto.
jeden osiem na gaźniku z czwórką skrzynią. Nie no.
Nie, spójrz na niego, czy on wygląda na takiego, co, co będzie jechał dwa i pół w dieselku?
<laughs> Ja wiem. <laughs> Nie no tak, wiem. Wiem, wiem, no już dobra, nie śmieję się.
Nie, no będzie Cosworthik grany, będzie, będzie. A teraz szybkie przypomnienie o porównywarce ubezpieczeń Mubi. Tak czy siak, każdy z nas musi wykupić ubezpieczenie O C dla swojego samochodu, więc warto kliknąć w ten link, który znajduje się pod tym filmem, wpisać swoje dane, dane samochodu i zobaczyć, czy przypadkiem nie będzie to bardziej opłacalne. Tym bardziej, że pamiętajcie, korzystając z tego linku pod spodem, sto pięćdziesiąt złotych w ciągu trzydziestu dni wróci na wasze konto. Ja jestem właśnie <laughs> po przejeździe M G, M G A. <laughs> On jedzie jak statek mniej więcej. Natomiast, e, tak czy siak, jak zapowiedział, tak uczynił. Przy hot dogu, zobacz, z małżonką jeździ.
Dzień dobry. Jeździ. Ale teraz ty jedziesz.
Dobra, to teraz ja jadę?
No.
Dobra, to zobaczcie teraz tak, dajmy mu, e, dajmy im zjeść e, tą, tą bułę. Zobaczcie, jak jechali w trakcie i potem ja.
Przejechałem parę rund sto dziewięćdziesiątką, ale nie idzie mi to za dobrze i właśnie jadę z Piotrkiem, żeby mi pokazał, jak mam jechać.
Ja ci nie pokażę, jak masz jechać. Yy... No chyba nie. Zresztą zobaczysz, no. Zobaczysz, czy będziesz w stanie coś z tego wyciągnąć. Mhm.
Tak. Szeroko. I od razu do prawej.
Tu, tu, tu akurat ścinam, tak.
Do lewej tarki, tak?
Mhm.
Dohamowujemy. Zbijamy.
Szeroko i wchodzimy w ten szczyt. No i tu o, już się pojawiają.
C L pięćdziesiąt pięć w wersji Boxer A M G, który wystartuje, jest niezwykłym wydarzeniem, bo zobaczcie, nawet Nowik zabrał swoją rodzinę, żonę, dzieci i wszystkich w ogóle i przyjechał kibicować.
Ja kibicuję Robciowi.
<laughs> Bo Robcio też jedzie. Robert, pokaż, czym jedziesz.
Tym.
I ten silnik jest otwarty nie dlatego, bo go naprawia, tylko dlatego, bo jeszcze chłodzi, jakby, żeby była, żeby była jasność.
No, nie tylko silnik.
Tylko silnik. <laughs>
Pan szykować papiery?
No powoli. Cześć.
Piona z wujkiem?
Cześć.
To jedziemy, panie kierowniku? Poczekaj, muszę porządnie buty obetrzeć.
Nowik stoi blisko, to od razu jest ten posłuch.
Czekajcie.
Ale to nie, nieprzyjemnie się jeździ.
No jejku, tu w ogóle się jeździ teraz, nie?
A dlaczego z dwójki ruszył?
Bo to jest właśnie jego sugestia.
Nie no, trochę odcina tą trakcję.
No trochę, trochę.
Muszę zobaczyć, jak on się zachowuje pod kątem masy.
No właśnie o to chodzi. Mhm.
Bo przed chwilą jechałem autem z pięćdziesiątego szóstego roku.
<laughs>
Tam w lewo, nie?
Mhm. I do prawego.
Ty, ale hamuje bardzo ładnie.
No bardzo ładnie jest, z tego jestem mega zadowolony. Dobry płyn jest wlany i naprawdę pomimo tego wszystkiego.
Nie no, jestem zaskoczony hamowaniem przede wszystkim.
I tu czasem. O właśnie.
Obawię się nim, żeby coś ten, ale odcina, nie chcę palić, nie chcę iść na, na palących oponach.
No coś, coś. Nie, nie. To jest ta, takie, to tylko taka chwilowa, wiesz.
Tak. Nie, to jakby odcina go od razu.
Redukuję moment, wrzucam następny bieg i dziękuję, do widzenia.
Tak. Odcina, odcina, szkoda, bo, bo by ładnie przekładał tutaj, nie?
Dokładnie. Aczkolwiek czuć jakiś paślak, prawda?
I teraz w którą stronę?
Yy, w prawo, w prawo, prawo. I tak prosto do końca. Kwiczy z bólu.
<laughs> Pomyliły mi się dzisiaj drifty, wiesz?
<laughs>
<laughs> Ale z drugiej strony nie mogę sobie...
To ja mówię, oszczędzam opony, żeby...
On tak czy siak odcina, ale jest tak ciężki, że jego rzucasz z masą i on...
Tak, tak, że tą masą go wybije. Dokładnie o to chodzi.
<laughs>
Dokładnie.
Zakopyta i tym cięższy tak po prostu wyrzucać.
Ha, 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 totalnie. Ale powiem ci, że ładnie idzie.
No. Dobrze, że to są twoje opony, a nie moje.
<laughs> Zabiłbym cię, gdybyś zobaczył, że tak jedziesz, wiesz?
No, <laughs> tak myślałem. Tak, naprawdę takie kwiszenie.
I teraz w którą?
W lewo.
Tu.
Tak. No i co? I, i fajnie, nie?
Powiem ci, że nie spodziewałem się, że aż tak fajnie.
Dokładnie.
Naprawdę.
Jest po prostu mega, mega ciężki.
Gdyby on nie odcinał tego napędu, to zrobilibyśmy tutaj tak piękne show, kurde. Gdyby on się...
Możemy odpiąć pompę A B S.
O, bo on by tak ładnie się składał nam na tych...
Albo można włączyć też na zegarach Dynamode, nie?
I wtedy wszystkie biegi są w...
Po prostu są. No, <laughs> po prostu są. On nie decyduje za, za ciebie.
Szczerze, to ja bym włączył, to to byłoby tutaj dużo dymu.
<laughs>
<laughs>
Ojej.
Chłodzimy go jakoś? Nie, chyba nie ma.
Nie, i to jest właśnie fajne. <laughs> Przychodzisz, gasisz, wychodzisz i...
Hamulce zaskakująco dobrze.
No, no to bardzo dobrze.
Zawieszeniowo też. Um, bardzo dobrze się ustawia zawieszeniowo. Jakby wiesz, pomimo tej całej masy, którą ma, to, to, to on sobie z tym radzi, wiesz, jakby nie ma, nie ma tego.
To sobie jakoś tam z tym radzi.
Pojechaliśmy troszkę bardziej widowiskowo, zabawowo, ale było super. Poczekaj, tu. <laughs> Super było. Naprawdę jestem mile zaskoczony nim, jak on się zachowuje. Akurat takie dwa okrążenia to enough.
Jeszcze są.
Tak, jeszcze, jeszcze są.
<laughs>
Niech schłodzą się. Ty, a może mówię ci następnym... Chodź, spróbujemy mu wyłączyć tą trakcję zupełnie, żeby on poszedł w takich...
No dobra, no nie ma problemu. No przecież mnie nie musisz namawiać.
<laughs> Żeby on, wiesz, taki było...
Wiem, o co chodzi. No słuchaj.
Nie będzie najszybciej, ale Robert zrobi ładne zdjęcia wtedy.
Już szybciej nie będzie, nie?
<laughs> Chodzi o to, że nie da się w nim wyłączyć trakcji. Odcina go w momencie, kiedy on zaczyna iść w poślizgu, to od razu odcina mu moment obrotowy i on sobie idzie tam dalej masą, ale jakby nie może. Ale gdyby mu tak... <laughs> A teraz wychodzi brak szpery.
Tak, tak, tak.
<laughs> I brak A B S-u?
Też.
Zapomniałeś mi powiedzieć, że nie ma A B S-u?
<laughs> No nie ma, no kontrolka się pali.
<laughs> Powiem ci, fajnie byłoby, gdybyś mówił jednak takie rzeczy przed pojechaniem.
No myślałem, że się domyślisz, skoro się pali kontrolka.
<laughs>
Nie wiesz, jak to działa?
Wiem, ale...
Aha, czyli chcesz powiedzieć, że kontrolki są mało znaczące w tym aucie.
<laughs> Nie jestem, jestem nieprzyzwyczajony do tego, że
Ciasno. A.
nadal odcina.
Jedno. Nie, to jedno koło poszło, wiesz, brak szpery.
Tak?
Tak, prawe skleiło, ale wy, wywaliło w kosmos. O, piękna zasłona dymu.
No.
Jednokołowa, nie?
Tak. Czyli trzeba go bardziej z masy.
Kopyta cielaka. Ciekawe jak tam przewody A B C. <laughs> Tak, gwaran-, gwaran-, prawo, prawo.
Sprawa?
Gra-, gwarancja chyba się już skończyła, co? <laughs>
<laughs> No nie, to jest właśnie ten ostateczny...
No Jezu, ale rzuca jak kota po tyfusie tutaj na tym.
<laughs>
Ale powiem ci, że naprawdę teraz, teraz to ładno jest, no.
No teraz jedzie! <laughs> No.
Chyba trzeba będzie zrobić przełącznik, co?
Na wyłączenie trakcji?
<laughs>
Też mi się tak wydaje, bo zobacz. Tylko trzeba go rzucać z masy, bo z pedału gazu nie idzie, no.
Tak, bo su-, subtelnie nie, nie da rady, no.
Tak.
To wiesz co, to chyba nie te zawody, wiesz, bo Classic Auto Cup nie polega tylko i wyłącznie na drift.
<laughs> No właśnie.
Na driftingu.
Chyba nie będziesz miał lepszego czasu. <laughs>
<laughs> Nie, ale czy o czas tutaj chodzi?
No właśnie. Chyba trzeba łożyska w kolumnie kierowniczej przesmarować. I w lewo. W lewo. Fajnie, co? <laughs> Fajnie, co?
Bardzo! Czekaj, tu, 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 tu.
O, tu, tu, tu. No i jak dojedzie do domu, to już uważam to za pełen sukces. Jutro możesz odbierać.
Powiem ci tak.
<laughs>
<laughs> Opony chyba musimy zamówić na tył. <laughs>
Co ty gadasz, jeszcze zimę przejeżdżą. <laughs> Nie, no mi, mi tam się podobało, no.
To mi też. W ogóle to jest najważniejsze, wiesz, że nam się podobało.
Ze środka to dobrze było. Tak. Oj. Co, ja już go nie męczę. <laughs>
<laughs> Jednak niech dojedzie.
osiemdziesiąt do domu na tempomacie.
Nie, no spoko są. Nie, zdąży, nie zdążyły się przegrzać.
Mówisz? E, no to super, to wiesz.
No. Słuchajcie, czyli co? A. Nie zrozumieliśmy idei Classic Auto Cup. <laughs> B. Eee, jedzie.
Jeździ. I to w różnych konfiguracjach.
Tak. Z A B S-em, bez A B S-u.
Z różnymi założeniami. Dokładnie.
<laughs> Super.
Przewody A B C trzymają.
Tak. Eee, no to co? W przyszłym tygodniu już definitywnie robisz jakieś poprawki, pewnie w poniedziałek.
Zobaczę, czy mi się uda, a...
Poniedziałek, wtorek i w przyszłym tygodniu definitywnie, definitywnie, definitywnie liczymy wszystkie koszty, wszystko po kolei związane z tym i zobaczymy, e, co się bardziej opłaca.
Już tak, definitywnie, definitywnie. To już koniec, absolutnie.
Czy bardziej się opłaca kupić gotowego, ładnego, na przykład zachowanego pięćdziesiąt pięć A M G, e, za którego zapłacimy dzisiaj coraz więcej, czy ratować e, grata?
A czy takiego gotowego by ci nie było szkoda?
No szkoda byłoby, jak jasna cholera.
No właśnie.
No gotowym byśmy nie poupalali go.
A tutaj, no a tak, no a tutaj tak widzisz to wszystko, jak on wyglądał i...
Tak, osłona podobno z tyłu lata, jakaś coś, ale to...
Ja myślisz,
Ale...
mamy drugą.
Dodatkowe chłodzenie. <laughs>
<laughs> Mamy drugą, jeszcze mamy cztery ćwiartki, także... <laughs>
Przyszłość przed nim. <laughs> A na koniec jeden sekret. Piotrek, jak się odłącza trakcję w Mercedesie?
O tak, o. Czekaj. I już.
Czyli odłączasz w ogóle pompę A B S-u.
Tak, ona już wtedy nie jest potrzebna. I
I wtedy nie masz trakcji, jakby nie, nie hamuje ci.
ogólnie to zagotowałeś płyn od wspomagania.
No, ale no bo tyle przekładek, prawa, lewa, prawa, lewa, wiesz.
Tyle się łożyska zgrzały na kolumnie.
<laughs> Tak. Bo faktycznie popracowałem.
No, dokładnie.
Czyli w tajemnicy możemy wam powiedzieć, że E S P da się wyłączyć A B S-em.
To jest, teoretycznie to jest układ, który ma...
Nie żadne bezpieczniki.
Jest... Nie, tu najszybciej jest odpiąć pompę.
Po prostu.
W poliftowych egzemplarzach można to zrobić z licznika. Natomiast tutaj w przedlifcie tego nie ma.
Okej. A, bo po liftowym wkładasz tryb... E, no dobra, ale w trybie dyno, czyli na hamownię, masz wtedy skrzynię manualną tylko i wyłącznie.
Dyno, czyli hamownik. Też. Ale to też jest lepiej przy takiej tej.
Tak. Czyli nie przetrzymuje ci, znaczy nie zmienia ci biegi, tylko przetrzymuje ci na, na biegach.
Dokładnie.
Super.